Siema, siema, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii Rozwojowe Gospodarstwo. W dzisiejszym odcinku rozpoczynamy sobie sezon od siewów soi. A wy następnie zostawcie oczywiście suba, bo lecimy po 400 subskrypcji. Mam nadzieję, że do końca, nie wiem, no, może w połowie kwietnia już te 400 wbijemy. Zostawcie pod tym filmem oczywiście jak najwięcej łapek w górę, żeby walczyć oczywiście z tym algorytmem YouTube'owym, żeby zwalczać te spadki właśnie aktywności. No to co, my już zaczniemy. Wsiadamy tutaj do ciągnika. No i jedziemy na pole siać soję oczywiście. Zaczniemy oczywiście tą soję siać od tego pola. A potem jak starczy czasu, to pojedziemy jeszcze na to nasze największe, naszą dużą landarę, jakby można powiedzieć. Może tak źle powiedziałem, źle złe określenie, ale dobra, rozkładamy. Oczywiście soja. Aż po brzegi siewnik wypełniony soją, znaczy, no tak, no nasionami soi. Dobra, opuszczamy. Włączamy i siejemy. Ta soja oczywiście pójdzie na sprzedaż. A i właśnie nie powiedziałem wam jeszcze o tym, żebyście wpadli na mojego Instagrama Piotr777 podłoga oraz zajrzyjcie na kanał Adamix555, bo tam już niedługo filmy się zaczną pojawiać. Pewnie także ze mną. Pamiętajcie, że u niego na 100 subskrypcji będzie live, na którym najprawdopodobniej także będę. Więc o, jakieś osiągnięcie niestety, bo ja, jak wiecie, ja farminga dzisiaj musiałem zresetować, przeinstalować go, no bo tam jakieś były problemy, więc niestety. Ale musiałem tak zrobić i teraz niestety te osiągnięcia są od nowa. No co ja poradzę, no niestety tak trzeba było zrobić, no i teraz cały czas mamy tą kwarantannę niby, taką, wiadomo. Jest ta akcja zostań w domu, więc trzeba siedzieć. Teraz jest właśnie idealna pora, żeby posiedzieć przed kompem, ponagrywać, pograć z kolegami. Oczywiście też nie zapomnijcie o tym, żeby te lekcje robić, które wam tam nauczyciele niby wysyłają. Bo mi to tam wysyłają. Nie za dużo, ale robię tam w miarę regularnie to robię.
Dzisiejszy odcinek myślę, że zrobimy taki dłuższy, no bo tak mi się wydaje, że o coś nie włączyłem chyba. Znaczy nie opuściłem. Kurczę. Czymś takim tutaj się w ogóle sieje? Chyba sieje się. Nie wiem, bardzo wolno ubywa nam niestety te nasiona. O, to już jest tak w farmingu niestety zrobione, że ubywa. Zobaczcie, ile zasialiśmy już, jaki kawałek. A ubyło prawie, prawie no 4% praktycznie ubyło. Więc oczywiście odcinek z nawożenia mógłby być po tym odcinku, ale znaczy chyba zrobimy, wiecie co? Chyba zrobimy właśnie odcinek z nawożenia na tym polu, a potem będą żniwa. Nie wiem, może zobaczycie nowy nabytek jakiś przed żniwami jeszcze, ale to nie wiem, bo jak widzicie pieniędzy mamy na koncie malutko, więc żeby coś drogiego, dobrego kupić, to trzeba minimum, jakbyśmy mieli z 200 tysięcy już na koncie, to by było dobrze, bo wiadomo, z soi się coś zarobi. Oczywiście soję siejemy na obu kawałkach, na tym i na tamtym. No bo kukurydza była w tamtym sezonie, jęczmień był w tamtym. Więc mamy trochę na razie zapasów, na przykład dla tych krów. Znaczy krowy to tam głównie nie jedzą zbóż, tylko tam głównie trawa, kiszonka, TMR. One tam są wegetariankami, głównie te krowy nasze. Ale także w tym sezonie chciałbym właśnie te konie zakupić, więc pieniążki się przydadzą na te koniki nasze. No więc hajs z koni będzie. Też wiadomo, jak tam nie wiem ile koni kupimy, no. Taką zagrodę, no 8 koni już patrzyłem tam właśnie, widziałem, że taka firma budowlana będzie no, tą stajnię stawiała, więc oni tam oferują, że 8 koni ma się zmieścić. Miejsce dla 8 koni będzie. Więc najprawdopodobniej 8 kupimy. No tak. Zostało jeszcze, myślę, że z 2 przejazdy to chyba nie uda się na 2 razy to zrobić.
Raczej na 3 ten jeszcze jakiś taki niepełny przejazd zostanie na pewno. Już to pole mogłem powiększyć, trochę większe zrobić. Na przykład bardziej do drogi, ale trochę to nierówno tam jest na dole właśnie i nie chciałem już tego robić, no bo większe maszyny to by po prostu tam mogły nie zrobić jakiejś pracy do końca, nie załapać gdzieś w jakimś miejscu, wiecie jak to jest w farmingu. No fajnie się zawraca tym siewnikiem, tak. Powiem wam, że naprawdę fajny ten siewnik jest. I jeszcze do farminga 21 zostało, no nie wiem, wyjdzie najprawdopodobniej gdzieś na wiosnę przyszłego roku pewnie, więc jeszcze rok mamy czasu, żeby sobie na tej serii ponagrywać, pograć, porozwijać przede wszystkim. Dobra, ostatni przejazd i lecimy na nasze największe pole. Nie wiem, czy wy dobrze słyszycie ten ciągnik, jak on tutaj się męczy, znaczy no nie wiem czy męczy, no nie męczy się, no bo jak widzicie koni ma 400 koni, więc to jest naprawdę byczek. Trochę powiem wam, że źle zrobiłem, że wystartowałem właśnie z takimi na start maszynami dużymi, jak pamiętacie. Kto widział odcinek pierwszy z tej serii, czyli o prowadzeniu po gospodarstwie, to widzieliście, jak ja naprawdę sprzęciora walnąłem na początek. Naprawdę bardzo dużego. Ale spokojnie w Farmingu 21 to rozpoczniemy serię od mniejszych maszyn, żeby potem było więcej nowych nabytków. Dobra, siejemy. 10% praktycznie poszło na tamto pole, a z tym na to pole to ja nie wiem ile pójdzie. Gdzieś pewnie nie, z 30% może. Przy tempie w ogóle z jakim to spada. To poziom zapełnienia oczywiście nasion. Nawóz to tam. Czekaj, ja chciałem coś zobaczyć. Nawiezie na 100%. Jak widzicie, tutaj było dawana gnój, obornik i gnojowica, więc już raczej na to pole nie będziemy dawali jakichś oprysków, znaczy nawozów płynnych, oczywiście płynnych, nie oprysków. Bo na chwastach nie gramy, no bo powiem wam, że na tych chwastach to bym grał, jakbym na modzie Seasons grał.
Jakby ta seria była opierająca się o mod season, to chwasty byłyby włączone, no bo wiecie, tak. Season bez chwastów to tak trochę dziwnie. Ale właśnie dziwię się, czemu takie plamy są właśnie. O. Też możecie napisać właśnie w komentarzach, dlaczego tak jest, czy to obsiane jest. Ale właśnie czemu takie są jakby przebarwienia takie dziwne, że tak to nazwę. Nie wiem, może po prostu w niektórym miejscu było mokro bardziej, czy... Nie wiem, co tutaj było naprawdę, powiem wam, że nie wiem. Powiem, ciekawe ile zrobimy właśnie z tej soi, którą skosimy. Myślę, że za jakieś dwa odcinki z tej serii oczywiście, no bo w tym tygodniu chciałbym właśnie nagrać dla was kolejny odcinek z biednego gospodarstwa. Więc pojedziemy sobie tak na poprzeczniaku tutaj sobie zrobimy. O właśnie, tak jak już wspomniałem, chciałbym właśnie nagrać w tym tygodniu jeszcze drugi odcinek, żebyście mieli dwa odcinki w tym tygodniu. No bo tak stwierdziłem, że jest to wolne, takie niby, można skorzystać z tego. Więc czemu by właśnie nie zrobić dwóch odcinków w tygodniu? Trochę byśmy troszeczkę podgonili. By było lepiej tak, więc spodziewajcie się gdzieś koło sobota, niedziela, kolejny odcinek z biednego gospodarstwa oczywiście, no bo z rozwojowego to będzie pewnie w kolejnym tygodniu, jak wy to będziecie oglądać oczywiście 31 marca. Nie, jeszcze myślę, że zrobimy tak odcinka ile tam. Już po 10 minut jest, więc taki mówiłem, że dłuższy będzie, więc zrobimy dłuższy. Bo tam pisałem, widziałem, że tam w komentarzach było, że tam jedna osoba chciała takie dłuższe, żebym robił. Więc raczej takie dłuższe będą. Pomału robione, no. Niedługo będę miał także nowy procesor. Więc filmy w jakości mogą być lepszej. Znaczy na pewno będą w lepszej jakości, oczywiście, no bo teraz to jakoś może zła nie jest. O, tutaj się zatrzymaj, chłopie. No, zrobimy sobie poprzeczniaka.
Także w przyszłości kupimy taki drugi siewnik. Tak myślę właśnie, że wiadomo, jak pola będziemy kupować, no to tak samo przydałoby się siewniki. Chociaż mam tam drugi siewnik do kukurydzy niby. Czy tam do innych właśnie takich innych upraw mam. Ale jak wiecie, on nie jest jakiś bardzo szeroki. Więc można kupić jeszcze coś innego. W dzisiejszym odcinku właśnie tak będę z tej kamery głównie grał. No bo ten siewnik, jak wiecie, szeroki trochę jest, tutaj mam lepszy podgląd na to wszystko. Teraz fajnie by było zrobić to właśnie jakoś prosto. No, tak w miarę prosto. Trochę mi się zjechało. Jakbym miał tego GPS-a właśnie, to byśmy zrobili to prosto. Ale nie mam tego moda niestety. Musimy sobie jakoś radzić. No mógłbym pracownika puścić teraz, żeby on to zrobił idealnie prosto. Ale nie będziemy go obciążać. Dobra. Jakąś fotkę na miniaturkę by się przydało zrobić, ale to sobie zrobię spokojnie poza odcinkiem, bo my tego pola przecież nie zasiejemy na odcinku. Dobra, lecimy z kolejnym przejazdem. No, w zasadzie mógłbym zrobić to z tej kamery. Jakoś tak patrzeć tutaj. Teraz pole idealnie nawiezione, to soja myślę, że będzie ładnie sypała. Właśnie czas na 15 zapomniałem ustawić. Kurde, czemu? Coś zagadałem się z wami, kurde, tutaj. Czas na jeden ustawiony był. Jeśli chodzi o live'a, to myślę, że live będzie gdzieś w wakacje pewnie. Zobaczymy, kiedy wy te 500 subów mi wbijecie na kanale. A teraz jest, jak ja to nagrywam, to jest 364, więc zostało do 400 nie dużo. A ten 36 subów. Więc myślę, że to tak gdzieś wbijecie do... Nie, z 2 tygodnie jeszcze myślę i 400 będzie i potem tylko pamiętajcie, że też na 400 subów będzie modpack. Jeszcze nie wiem, na jakie gospodarstwo w ogóle jeszcze tak jakoś się nie zagłębiałem, powiem wam szczerze, w ten temat. Ale coś tam zawsze dla was przygotuję.
I będziecie mogli sobie pobrać. Oczywiście. Dobra. I lecimy. Z tym koksem. Dobra. I tak właśnie planowałem sobie zakupić to pole. 11 za 192 tysiące. Co my tu mamy? Mamy jęczmień. Najprawdopodobniej niedługo zakupimy je. Jak będą pieniądze, myślę, że w tym sezonie jeszcze się uda. Pasowałoby, naprawdę pasowałoby. Ale tam ten jęczmień był, tak? Jęczmień był tam? Chyba tak właśnie jęczmień tam był. Tak, jęczmień tam był. Więc jęczmień to ja bym sobie skosił poza odcinkiem. Bo już w tamtym sezonie były żniwa jęczmienia, znowu w tym robić praktycznie to samo. Mi się tak powiem wam, że nie chce. Nie wiem też, jakby wam się to oglądało. Wow, czemu to nie jest opuszczone? Dobra. To jeszcze nie, zrobimy sobie, myślę, że tak... Nie wiem, 5 minut tego odcinka, ile już jest w ogóle? Zacząłem... Ja to nagrywam ogólnie w południe, dzisiaj jest 31, tak jakby to będziecie oglądać. Więc tak chciałbym wam właśnie to na 13 wam to wrzucić. Więc jeszcze to zmontować, wyrenderować i miniaturkę zrobić i wrzucić. Żebyście jeszcze mogli to dzisiaj sobie obejrzeć. I to jeszcze tak, nie wiem, z dwa przejazdy zrobimy. Ten odcinek dobiegnie końca, wow. Idealnie po prostu. Idealnie. Żeby się ten kierowca nie zahaczył. By sobie autko rozwalił normalnie o ten siewnik nasz. Jakby siewnik uszkodził jeszcze chłop. To jakiś się mijak zrobił chyba, tak? To jest mijak? Nie, to nie jest mijak. No nie wiem, czemu się jakieś takie właśnie dziwne plamy robią. Ja sobie to pole oczywiście poza odcinkiem dosieję.
Tam mi się podoba właśnie to, co zrobiłem niedawno. To jeziorko, to wszystko, to droga, też to wszystko ładnie wyszło. Przeważnie chciałbym tą szopę usunąć, ale coś mi się nie chce zapisać po edycji, nie wiem, co jest grane. Więc niestety, ale ona tutaj zostanie praktycznie do końca sezonu. Może się tutaj jakieś drzewka zasieje, albo nie wiem. Coś tutaj wymyślimy pewnie. No i dobra, może pół pola zasiejemy, no. Ile już mamy? No mamy tyle, no. Tu pół pola to jakby tu... Nie wiem, pół pola pewnie nie ma, znajdziecie. Gdzieś tak koło... No blisko połowy jest, jakieś 40% pola może zasiane. Już. Ten siewnik jest chyba 12-metrowy, nie. On jest chyba 9-metrowy chyba. Jak się nie mylę. No zaraz możemy to sprawdzić. Ja wam pokażę. Gdzie ten nasz tu jest? Bym go sprzedał, no rozumiecie to? No tak, 9 metrów jest. 9-metrowy siewnik. Nawet szybko idzie. Robota takim sprzętem. W poprzednim odcinku właśnie z Adamixem całe to pole kultywowaliśmy, więc kto nie widział, to bardzo serdecznie zapraszam. No i właśnie zobaczcie, co to takie plamy jakieś dziwne się robią. Może to przez ten nawóz, że on tak jakoś leci dziwnie. Może jakiś dziurawy siewnik czy coś. Dobra, czyli zrobimy jeszcze sobie jeden przejazd. I ten odcinek będziemy kończyć. Nie, to tak na raz może się uda zrobić, no. <clears throat> Ja już tak właśnie staram się na odcinkach więcej mówić, żeby ludziom, żeby wam się to bardziej podobało, żebym coś mówił, a nie, że tak powiem na początku, coś potem to są właśnie takie większe przerwy i ludzie po prostu wychodzą, bo już jest się nudzi, że tak mało mówię i w ogóle. Więc się staram już tak trochę więcej rozmawiać, mówić. No dobra. Dojedziemy do końca. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Tak jak mówiłem na wstępie, zostawcie oczywiście suba, łapeczkę w górę. Napiszcie komentarz hashtag, nie mówiłem na początku, ale napiszcie komentarz hashtag soja, przyznam wam serduszko. No jak się z wami żegnam, do następnego, trzymajcie się, cześć.